Witam Cię, Sławku, bardzo serdecznie w gościnnych progach Muzeum Migracji w Gdyni, ale to takie miejsce, w którym dobrze się rozmawia o historii.
No rzeczywiście świetnie się rozmawia o historii, a dla mnie tym bardziej dlatego, że jednak część mojego życia, czy mi się to podoba, czy nie, no byłem trochę emigrantem.
czwartego czerwca jest taką okazją do tego, żeby mówić, jak z wielu stron i różnymi drogami dochodziliśmy do tej wolności, jak w wielu miejscach toczyła się batalia, wojna o to, żeby nastąpił ten przełom. Powiedz, jak to z własnej perspektywy oceniasz dziś, kiedy czekając na tą wolną Polskę miałeś nieco inną perspektywę niż my tutaj?
No rzeczywiście ta perspektywa była inna, chociażby dlatego, że ten okres czasu spędziłem w Paryżu, we Francji, w Brukseli, w Belgii, gdzie byłem przedstawicielem Solidarności, Komitetu Solidarności w Paryżu i Biura Solidarności w Brukseli. No ale tak naprawdę żyłem tym, co się dzieje tutaj, bo moi przyjaciele Solidarności, z środowiska politycznego, z którym byłem związany, działali tutaj, tu była też moja rodzina. W związku z tym można powiedzieć, że jedną nogą byłem w Polsce, drugą tam. To daje pewną perspektywę. I to było jedno wielkie oczekiwanie.
Ale chyba przyznasz, że nie wiem, w roku osiemdziesiątym siódmym, osiemdziesiątym ósmym nikt nie miał takiego marzenia, że po roku zacznie się już praktyczne rozmontowywanie systemu komunistycznego w Polsce.
Marzyliśmy o wolnej Polsce, ale chyba nie widzieliśmy tej perspektywy.
To tak jak Herbert napisał, że wystarczyła odrobina dobrego smaku, by w tamtym czasie dokonywać właściwych wyborów. Pamiętam tamte czasy jako bardzo rozemocjonowany młody człowiek, który w osiemdziesiątym drugim roku pisał maturę, a potem rozpoczął studia. To jest taki wiek, gdzie bardzo emocjonalnie podchodzi się do, do, do spraw publicznych. Ale też pamiętam różne formy zaangażowania w tą działalność opozycyjną i potem czwartego czerwca. Jakby trochę inny świat, trochę inni ludzie, bo w przygotowaniu do wyborów czwartego czerwca w tym ruchu komitetów obywatelskich pojawili się z jednej strony wiele wspaniałych postaci, tych znanych i nieznanych z tych czasów opozycyjnych, ale też pojawiło się wiele nowych twarzy, intelektualistów, w ogóle ludzi, którzy uwierzyli, że zaczynamy zmieniać Polskę, więc warto swoją cegiełkę już w tej nowej rzeczywistości do tego dołożyć.
Też chyba tak to widziałem z perspektywy Paryża, Francji. No, najpierw to był okres rzeczywiście taki, powiedziałbym, syntezy z jednej strony nadziei i oczekiwania, a z drugiej, co tu dużo mówić, momentami braku wiary, kiedy się, że tak powiem, spogląda na codzienne życie normalnego kraju. To był też taki przyspieszony czas dialogu, refleksji, no i przede wszystkim działania, bo w tamtym czasie to było, że tak powiem, działanie. Najpierw, żeby coś zbudować, a potem, żeby to przetrwało, pomimo że zostało skazane na nieprzetrwanie.
Dla mnie okres przygotowań do wyborów czwartego czerwca, potem ten ruch komitetów obywatelskich, ale też to, co potem stało się takim kolejnym efektem tego ruchu, czyli samorząd. I tak się też za- zaczęła moja droga samorządowa właśnie przez Komitet Obywatelski do, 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 do kandydowania do Rady Miasta i potem kolejne lata. Ale że te początki to był taki niezwykły czas wspólnoty, że myśmy rozmawiali częściej o tym, co nas łączy, niż co nas dzieli. Szukaliśmy dobrych pomysłów, uczyliśmy się budowy mądrych kompromisów. Nie masz takiego wrażenia, że w dość krótkim czasie już, wprawdzie po tym okresie powstały silne podziały, ale że ten okres w okolicach i w związku z czwartego czerwca to taki okres wielkiej wspólnoty Polaków.
Wcale się nie dziwię, że większość tych ludzi, którzy rozpoczęli tam działać, potem odnaleźli się w samorządzie. No bo tak naprawdę polityka państwa nie potrzebuje dziesiątek, setek tysięcy tych ludzi. Oni naturalnie znaleźli swoje wspaniałe miejsce w samorządzie i to była chyba też taka naturalna lekcja demokracji. No bo skąd myśmy się tej demokracji mieli uczyć? Z książek? To są takie rzeczy, które świetnie w moim przekonaniu wybrzmiewają w tej dacie czwartego czerwca, czyli no, bądźmy razem, nawet jeżeli mamy dzisiaj różne poglądy i inaczej widzimy wizję Rzeczypospolitej.
Chyba ten czwartego czerwca, wcześniej Okrągły Stół, to wielkie zwycięstwo, chociaż czekaliśmy jeszcze na, na przykład na wyprowadzenie wojsk rosyjskich z Polski do siedemnastego września, symboliczna dla Polaków data, siedemnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Też można powiedzieć, kolejna cezura, która tą niepodległość wyznaczyła. Pamiętam, mam taki obraz przed oczyma, kiedy, kiedy wszedłem do siedziby Gdyńskiego Komitetu Obywatelskiego. Wtedy po raz pierwszy spotkałem Franciszkę Cegielską, która była wtedy właściwie takim połączeniem organizatora, kierowcy, dziewczyny, która opiekowała się nami, przygotowała kawę, herbatę, ale była spiritus movens dziesiątek działań, ale w tych samych rolach spełniali się Wspaniali nasi koledzy, którzy pracowali jako robotnicy w stoczni, profesorowie uczelni. Byli tam wszyscy, po prostu była taka powszechna wspólnota, która chciała robić coś dobrego, jeszcze unoszona tą radością i dobrym optymizmem, który bił z świadomości, że się w historii uczestniczy.
Powiedziałbym tak, <clears throat> jest takie powiedzenie, każdy ma swoje Waterloo. Ja bym dzisiaj życzył Polakom, żeby każdy miał swoje czwartego czerwca. Ten realizm polityczny, ten, ta, ta umiejętność budowania kompromisu.
Wierzyć się nie chce, że to już trzydzieści lat, ale trzydzieści lat tamtych wielkich wydarzeń i konieczna jest refleksja, co z tej historii pozostało, co może ta historia i ta lekcja nam dać. Ty wiele lat spędziłeś we Francji i to jest kraj, w którym kompromis jest cnotą. W Polsce niekoniecznie.
Kompromis bywa cnotą, no Francja jest też krajem rewolucyjnym.
To prawda.
Ale prawdą jest, że te najwspanialsze lata, czyli lata po drugiej wojnie światowej, którzy Francuzi nazywają, że tak powiem, Trente Glorieuses, czyli trzydziestoma latami sukcesu, no był tak naprawdę jednym wielkim pasmem dialogu i kompromisu. Tak? My mamy tradycję współpracy, dialogu, szacunku wzajemnego i mamy niesamowitą okazję, że tak powiem, nadgonić stracony czas. Stracony czas przez zabory i ten okres po, za, po, po zaborach i potem przez dwie wojny światowe. Teraz pytanie tak naprawdę do nas samych, czy go wykorzystamy. czwartego czerwca dla mnie jest też taką odpowiedzią, pod warunkiem, że ten czwartego czerwca będzie rzeczywiście wspólnym świętem.
To prawda. Nauczmy się świętować radosne rocznice w naszym kalendarzu. Wracajmy do tej historii i szukajmy tego, co było wartością niezwykle współczesną, bardzo potrzebnie współcześnie w naszym dialogu publicznym, w naszych rozmowach. Nie odbierajmy sobie wzajemnie prawa do tego, byśmy wszyscy uznali, że dobrze życzymy Polsce. Znajdujmy tylko dobrą drogę w debacie, by wybierać najlepsze, optymalne rozwiązania, by ta Polska rzeczywiście była przedmiotem dumy dla nas tu w kraju, tych Polaków, skoro jesteśmy w Muzeum Migracji, także rozsianych po świecie.
Rzeczywistość nie jest biało-czarna, nie jest manichejska. I tak jak nasze życie, każdego z nas, no jak to się mówi, nikt nie jest bez grzechu, tak? Ten, kto jest, niech pierwszy rzuci kamieniem. Ja na pewno nie rzucę, myślę, że ty też nie. Niewiele trzeba. Trochę dobrej woli.
Dobrej woli, tego życzmy wszystkim. Wszystkiego dobrego. Dzięki, Sławku.
Dzięki.